Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób urodzonych w znaku Koziorożca na wrzesień 2022. I pierwszy tydzień będzie taki, podobnie jak u Panny, jest radość, zabawa, jakaś impreza. Dobrze, co tam dalej? Po imprezie kac, <laughs> a potem ósemka denarów, czyli do pracy. Potem do pracy, ale ja to będę mówiła dokładnie, na razie to tak tylko mówię skrótowo. O, tu bardzo ładnie, szczęście, szczęście. I jeszcze jest as mieczy, też fajnie. Mag, też bardzo fajnie, to już jest trzeci tydzień. Dziewiątka buław. Trójka mieczy. <laughs> Trójka mieczy nie wygląda optymistycznie, ale tam jest zawsze ten świt. Trzeba zawsze tam pamiętać, że tam jest świt na horyzoncie, więc to tak tylko wstępnie na razie. Co tam dalej mamy? Królowa buław jest fajna, potem koło fortuny. O, ho, ho, tu chyba jakaś miłość by była. Tu by była jakaś miłość. O, dobrze. Zaczynamy od czwórki buław. Czas wesela, czas radości. To mogą być też wakacje, jeżeli ktoś nie był wcześniej, może sobie jechać we wrześniu. Czemu nie? W każdym razie tu może być też jakaś impreza, może to być wesele, ślub, urodziny, imieniny, no jakieś spotkanie w gronie innych osób. Wesołe, wesołe towarzystwo, czyli jakaś impreza. Może to być zasłużone świętowanie, czyli uczczenie czegoś, może zakończenia budowy domu lub zakończenia remontu, jakaś parapetówka. Może być zakończenie jakiegoś, zakończenie czegokolwiek, jakiejś pracy na przykład, jakiegoś projektu i z tego tytułu też można świętować. To jest jakieś świętowanie połączone z biesiadowaniem, z radowaniem się. No, jest to karta stabilizacji i odpoczynku, czyli może być związana z domem, tak jak mówiłam, zakończenie budowy domu lub remontu, ale może być związana z jakąkolwiek imprezą po prostu. Impreza w gronie innych osób, szczęśliwie spędzony czas, nie w samotności właśnie, tylko w przyjemnym gronie. Jest to karta zadowolenia i spełnienia. No bardzo ładnie, tym bardziej, że tam jeszcze karta szczęścia jest, przypomnę, no bardzo mi się podoba. I kończy się słońcem i dwójką kielichów. Także no może tutaj niektórzy z Was do ślubu pójdą, a może po prostu będą brali udział w jakiejś imprezie. No być może później kac rzeczywiście przyjdzie, ale to nie tylko chodzi o kaca, tu chodzi o to, że wy nie patrzycie na potencjały, smęcicie tu coś, smucicie się, bo nie widzicie potencjałów, które tam są z tyłu za wami.
One mogą być gdziekolwiek, nie muszą być akurat za wami. Tu nie o to chodzi, bo to jest symbolicznie wszystko przedstawione. Tu chodzi o to, że wy nie patrzycie na potencjały, które są w waszej przestrzeni, natomiast jesteście niezadowoleni z powodu tego, co wam się nie podoba. No po prostu. Ja nawet nie mówię, że wam się tu coś nie udało, chociaż to tak tu wygląda. Ale to nawet nie o to chodzi, bo tu jeżeli nawet coś się nie udało, to jest to doświadczenie, jest to lekcja, z której można czerpać mądrość, no i na przyszłość po prostu unikać niektórych rzeczy, pewnych sytuacji. Natomiast ciągle tu są te potencjały, na które wy nie patrzycie, bardzo na to zwracam uwagę, abyście też na nie zwrócili uwagę, bo one są optymistyczne, one się tu ładnie świecą, one są fajne, wy w ogóle na nie nie patrzycie, więc trzeba przekierować wzrok, trzeba przekierować uwagę. Mogą one dotyczyć pracy, bo tutaj się pokazuje jakaś praca, ale mogą dotyczyć zupełnie czegoś innego, więc to ja nie będę mówić, czego one dotyczą, bo dla każdego to będzie inny potencjał, zupełnie każdy ma inne życie przecież. Natomiast tutaj widać was przy pracy, czyli po tym świętowaniu tutaj i po tym kacu czy niezadowoleniu wracacie do pracy. No tutaj przywiązujecie dużą wagę do szczegółów, jest to taka pokazana sumienna praca. A czy będą z niej pieniądze, może pytacie. No tu akurat nie pokazują się, ale skoro macie pracę zarobkową, to pewnie pieniądze będą. Tu akurat karty nie pokazują tak. No są pewne tutaj predyspozycje do osiągania sukcesu, bo macie królową buław, ale nie pokazują się tu jakieś wielkie pieniądze, więc tutaj ja nie będę was nastawiać, że tu zaraz jakieś wielkie pieniądze, natomiast macie zdolności kreacji w magu pokazane i z tego wynika, że macie fajne pomysły, czyli nie tylko pracowitość, ale również i pomysły macie fajne. Możecie coś nowego rozpocząć, jakiś nowy projekt, czy jakiekolwiek nowe działanie oparte na tych nowych pomysłach, ale nie będziemy tutaj pomijać, że potrzebujecie jakiejś informacji. Jest to karta zdobywania informacji, które będą Wam potrzebne do dalszego działania. Jest to również karta jakiejś nowości, coś nowego, jakieś nowe ziarenko chcecie zasiać, ale potrzebujecie informacji, żeby to uczynić. No ale tutaj bardziej bym chciała się skupić właśnie na tej, no tam też jest ważne, to nie znaczy, że tam jest nieważne, bo ta informacja naprawdę jest dla Was ważna. To może być więcej niż jedna informacja, która będzie Wam potrzebna do tego, abyście tutaj coś osiągnęli. A Wy tu osiągacie przede wszystkim szczęście, jak widać, i macie też nową szansę. No ale skupmy się najpierw na tym szczęściu. Macie tutaj czas radości. Może troszeczkę jednak obniżę, o ile się da. To może być szczęście w związku, może to być szczęście rodzinne, może to być szczęście związane też z dziećmi, bo tam też dzieci są, no ja tu tak może nie pokazałam. Są też dzieci, no macie tą tęczę, czyli macie harmonię, macie tu wszystkie barwy życia, jakie sobie można wyobrazić i wymarzyć, czyli wasze marzenie tu się spełnia. Jakieś marzenie, może jedno, może nawet więcej, bo czasami to jest tak, że marzenia chodzą parami.
To nie będę mówić, że nieszczęścia chodzą parami, bo to na tym w ogóle nie warto się skupiać, że tu coś jakieś się nie udało, tak? Bo potencjały nadal są, jak mówiłam. I tu jeszcze jest potencjał ciekawy. As mieczy mówi o tym, że możecie coś tutaj znowu osiągnąć, coś kolejnego, jakieś kolejne spełnienie, bo tu już spełnienie jest. To spełnienie dotyczy uczuć, a to może dotyczyć na przykład czegoś innego, czy to pracy, czy czegoś. Może nastąpić kolejne spełnienie, ale pod warunkiem, że odetniecie się od tego, co wam nie służy. Na pewno wam nie służy to zmęczenie i to takie rozczarowanie, czy próżne żale, tak? Bo to trochę wygląda na takie próżne żale. To wam na pewno nie służy, od tego zawsze warto się odciąć, a może się trzeba będzie odciąć od czegoś innego. Przede wszystkim odciąć się od tego, co nie jest oparte na prawdzie, bo to jest miecz prawdy. Tutaj też był pokazany miecz prawdy, że tutaj macie zdobywać informacje, ale one muszą być prawdziwe. To jeszcze dodam, bo ja tego nie powiedziałam. Te informacje, które tu zdobywacie, muszą być prawdziwe, tak? Troszkę obniżę, może coś tam będzie widać. Jeżeli by one nie były prawdziwe, to one wam nie pomogą, więc tu koniecznie trzeba zwrócić uwagę, jakoś je zweryfikować, sprawdzić na różne sposoby, czy to przez internet, czy gdzieś, gdzie się da. Może wśród innych osób, wśród znajomych, może ktoś wam tutaj będzie w stanie potwierdzić tą informację. Natomiast idzie wszystko bardzo dobrze się układa, bo jest to spełnienie i tu jest ta nowa szansa, którą możecie zrealizować dzięki waszym zdolnościom kreacji, dzięki waszym pomysłom, dzięki waszej mocy do działania nowego. Tu jest nowe działanie, czyli zupełnie nowe pomysły, coś nowego możecie robić. No może być to związane z pracą, może być związane z czymkolwiek. Tylko trzeba uważać, żeby się nie przeciążać za bardzo i być przygotowanym na takie niespodziewane wydarzenia, bo te niespodziewane wydarzenia was tutaj trochę zbijają z tropu i męczą was, tu widać. I jeszcze jest ta trójka mieczy, która mówi o tym, że jest jakiś problem. No jest jakiś problem, oprócz zmęczenia jest problem lub zranienie, jakaś może być nieudana relacja z inną osobą, ale tak jak zawsze mówię, przy tej karcie jest to również karta świtu, czyli po tej najczarniejszej godzinie nadchodzi świt. I to nawet tu widać, bo jest królowa buław, ona jest bardzo... I o, słońce, proszę bardzo. Ktoś mówi, że tu nie ma świtu. No jest tu zaraz świt, bo jest słońce. I królowa, ta królowa, ona jest też słoneczna, ona nawet słonecznik tu trzyma. Nawet słonecznik trzyma, ona jest też słoneczna, jasna. To jest królowa słońca. Królowa słońca to jest no, takie określenie jedno z wielu oczywiście. To jest również królowa pewności siebie, odwagi, zadowolenia. Ona potrafi realizować swoje marzenia, czyli wy tu będziecie potrafili realizować swoje życzenia, czy czy jakieś osiągać cele dzięki tej pewności siebie, dzięki tej odwadze i także dzięki poczuciu atrakcyjności, bo będziecie tutaj atrakcyjni, czy to dla osób płci przeciwnej, czy dla klientów. No i także dzięki tym zdolnościom twórczym ona tu będzie, bo to mag i królowa buław, no to macie potężną moc kreacji. No i tą pewność siebie, tą taką siłę przebicia, o tak bym to określiła, siła przebicia, która wam pomaga tutaj zrealizować to, co wy chcecie, a powodzenie u płci przeciwnej tu będzie się realizowało bardzo dobrze, rzeczywiście zgodnie z królową buław i zgodnie z dwójką kielichów. Wy tutaj macie kartę równowagi w związku, czyli tu szczęście, miłość, znowu, tam było szczęście, tu znowu takie dobre dogadywanie się w związku. To może też dotyczyć pracy oczywiście, ale bardziej bym tu jednak kładła akcent na związek jednak, bo tu jednak przewaga jest takich kart właśnie uczuciowych. Dziesiątka kielichów, przypomnę, dwójka kielichów, no i to słońce, które też świetnie służy miłości. Ono stwarza takie sprzyjające okoliczności. Radość jak u dziecka. Ta radość może być związana z miłością, bo to jest rozkwit miłości i dobre dogadywanie się, takie harmonijne dogadywanie się w związku. No może być też dobra współpraca, jeśli chodzi o miejsce pracy, tak? Ale przede wszystkim tutaj mówimy o miłości teraz. Czyli po tym takim chwilowym zranieniu, nie wiadomo przez kogo, bo to czasami zranienie może być ze strony różnych osób. Tutaj macie wzrost wibracji w Królowej Buław. Jak następuje ten wzrost wibracji, automatycznie wszystko pięknie się układa. Jest szczęście w miłości. Podkreślę to, bo aż 3 karty na ten temat, no to ja nie mogę tego nie podkreślić. A jeszcze tu się rozpoczynało taką fajną imprezą. Może na tej imprezie kogoś poznacie, a może to już będziecie tutaj wy z tym waszym partnerem na tej imprezie. W każdym razie bardzo ładnie się rozpoczyna, bardzo ładnie się kończy, bo i tu radość na początku i na końcu radość. I wzrost miłości, tak? Rozwój, wzrost miłości, takie bardzo harmonijne kontaktowanie się, bardzo zrównoważona jest ta miłość, można powiedzieć, tak? Tu jest równowaga między pierwiastkiem żeńskim i męskim, ale to właśnie dobrze rzutuje na związki partnerskie, taka energia. No jedna z najfajniejszych energii właściwie, no i tutaj w połączeniu z tą dziesiątką kielichów, to naprawdę życzę tego szczęścia, no i zdrówka. Tutaj na temat zdrowia też mówią karty, owszem. Ja się na temat chorób nie wypowiadam, bo uważam, że trzeba się koncentrować właśnie na zdrowiu, na radości. Wtedy to zdrowie jest równie piękne, tak? Równie piękne jak radość. Czyli rozpoczynamy radością, kończymy radością. Tego życzę. Do usłyszenia.